No, okej, spoko.
Zacząłem nagrywać, boysy. Jezu, bomba!
Ops.
Kurwa, inni...
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Palę się, palę się! Chodźcie do środka. Biegnij do środka, biegnij do środka. Zostaw to wszystko i biegnij do środka. Pamiętacie, jak rozwalić tego kolesia na rowerze?
No, kamieniem.
Jak to kamieniem? Którym kamieniem?
<laughs> Rzucasz kamień.
T.
Daj mi kamienia!
Aha, kamieniem.
Daj mi kamienia!
Co się drzesz, kurde?
Jak to było? Rzuć kamienia, czy jak to było? Daj mi kamienia.
Daj kamienia!
<laughs>
No, nie da się ominąć.
Przerwijcie to, no.
No nie da się właśnie.
Nie da się.
Głupia kascynka.
Puta mierda.
Maszyna.
Dobra maszyna.
To rozwala.
Wy, bo ja nie wiem, o co chodzi. Tak jest! Fuck, jak dostałem...
Muszę inaczej stanąć.
Odsuń się, Bartek, odsuń się, Bartek, odsuń się! Bartek!
I co, i po wszystkim?
No brawo. No. O, bo nie przyjedzie.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Już kurde myślałem, że we mnie trafi.
Prawie przez ciebie.
Ja pierdolę, jaki stres. <laughs>
Ale w dupę jeża.
Rumba, rumba!
Dobre było.
A, teraz tym pajacem.
Kuźwa.
O, ja jestem kaput. Bager kaput, bager kaput. Hilfe, por favor.
Bager żyje!
Shit! Ja nie żyję, ja nie żyję, dajcie życia. Dzięki.
Już. Teraz ja nie żyję, <laughs> dajcie życie.
Żyjesz.
O! Coś się... Ja nie żyję!
Ja muszę...
Żyjesz.
<laughs> Boguś! Boguś, ratuj!
Tylko ty jesteś żywy.
Żyjecie. Żyjecie, żyjecie, tylko... Zabiło mnie, zabiło mnie, dajcie życia.
Jesteś?
Dzięki.
Już.
Kurde, ale w takim miejscu.
Teraz dajcie mi.
Jesteś, Bartek?
No, uciekam, uciekam.
<laughs> Fajnie, jak się te czary wszystkie odbijają.
O Boże, ja jestem kaput.
Zaraz będzie żył.
Halo.
A, chwila, Bartek. Kurde.
Kurwa, uleczyłem go.
Nie ten czar.
Żyjesz, Bager?
Ja nie żyję. <laughs>
Żyjesz?
Oberwałem z czegoś, nie wiem.
To ja nie żyję. <laughs> Ja pierdolę.
Żyjesz?
<laughs> Sieje spustoszenie.
Ej, mnie nie ma! Ja ciągle naciskam guzik, okazuje się, że ja nie żyję. <laughs>
Już jesteś. To jest najlepsze bani po prostu, żeby trzymać ich z daleka od nas. Chyba że oni po prostu, ja jestem kaput.
Jesteś, Bartek.
Zabiłem skurczysyna. In your face, bitch! O kurwa.
Yeah.
A, jakie pioruny!
Co mu zrobi? Patrz, wziął go na bary.
Ale nieźle. Tam krokodyle na pewno, co?
This is Sparta!
Achievement unlocked, saved by the king.
Król na ratunek.
Co?
Spy Control Man.
Król na ratunek.
No ja pierdolę, wydymał was Wezaliny.
Izakun Khan, era mer blodjaman deru.
No bez sensu, kuźwa, przecież to my go
Patrz, to
Era no
uratowaliśmy, ciecie jednego.
Oliver Kahn broni w bramce przeciwników, znaczy gości, znaczy.
utsa for a back attack. Captain, prep for the crimey.
No ja pindolę, no wydymał nas, jak tak mógł?
We spot for Frost Jord. We spot for Krieg!
Weźcie go kliknijcie, nie chcę jego przemowy.
Frost your. No nic się nie da zrobić.
Nie da się.
Poziom kończony. High five, guys.
Wie, tak, jakby siedział koło mnie, to może bym ci zrobił high five.
Yeah! Żółwik dajcie mi.
No, żółwik, w głowę się stuknij.
No to